Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj będziemy po raz kolejny sprawdzali, jak wypadną najtańsze i najdroższe produkty z danego sklepu. Dzisiaj bierzemy na tapet francuską sieć supermarketów, hipermarketów, można byłoby nawet powiedzieć, auchan. Bo przed chwilą nie widzieliście, zobaczcie na drugim kanale, jak sprawdzałem, dlaczego taka nazwa i takie nazewnictwo i taka wymowa. Zobaczmy, co wypadnie lepiej. Czy najtańsze, czy najdroższe? <laughs> Haha, my wiemy, że my jesteśmy team. Ale czy tak będzie, to to sprawdzimy. Zaczynamy. Dobrze mi się tu ułożyło?
Bardzo dobrze.
No.
Dobrze, Dymitr, to drogie kontra tanie.
Tak.
Lecimy. Różnica.
No. O, dawaj od razu. Od razu różnica cen.
Złoty 40.
No to nie taka duża. Co ty żeś nagadał? Okłamałeś tutaj tatusia.
Złoty 70.
Ale to błąd w liczeniach, czy to...
Nie, to złoty 79.
<laughs>
<laughs> No prawie 2 złote, no.
Nie no poważnie, ile? Prawie 2 złote. Dobra, ceny, moi drodzy, wyświetlają wam się, więc ogarnijcie to. I też dajcie znać, czy taki styl montażu tego filmu bardziej wam będzie odpowiadał. Wszystko po waszej stronie. Dobra. Kurna chata, żeś dojechał. A tu przecież ten. Przecież która to godzina? Jak ja wrócę do domu. <laughs> Już to będzie czuć jak diabeł. Śledzie. Tak? Dobrze.
Atlantyckie.
O, to dobrze.
W sosie śmietanowym.
Też toczny jest ten sos.
Cały?
Mhm. Te śledzie takie trochę rozmoknięte. Dobrze odsączone. Bo jak się przygotowuje śledzie, to trzeba je bardzo wypłukać, żeby pozbyć się tej zarypiście słonej skorupy. Jakościowo może być, ale nie porywa. Sos sztuczniak to nie jest to, co ja lubię. W ogóle nie przepadam, pomimo że ryby kocham ponad życie. Tak to raczej ostatnie opcje, do których sięgam. Wolę ryby inne. I on już jest nabity?
Tak.
Olbrzymi. Taki duży jest?
Tak.
O kurde. Fatalne. To trzeba byłoby staromiejską popić. <laughs>
Gdzie jest tani, gdzie jest drogi?
Nie no, to jest tani.
Ale dużo czuć?
W ogóle to jest śledzie obrzydliwej takiej maziowatej struktury. Jakby ten sos był zbyt intensywny, zbyt mocny do samego śledzia. Polska ze śledziem zarąbiście dobrze trzyma. W ogóle śledzie super ryba, ale no nie w takiej formule. Tego to bym w życiu nie kupił. Ten grafik cudowny. <laughs> Ja pierdolę, jeszcze tak gada. <laughs> Dramat. Lisner, no. Ja jak właśnie kupowałem, to zazwyczaj tego Lisnera, chociaż to też nie uważam, że to jest jakiś obłęd. Ostatnio w ogóle wpadł mi taki bardzo niszowy kawałek.
Dziewczyna mi go pokazała.
Aha. Zdecydowanie rozpoznałam.
Czyli już wiemy, że w Biedronce kupujemy to, w Lidlu kupujemy to. Czyżby w Auchan trzeba było kupować produkty drogie? Być może tak będzie.
Dobra, drugie zestawienie.
Drugie zestawienie. Jedziemy z koksem.
Wafelek.
Wafelek. Dobra. No to patrzmy, wafelikę. To Principolo. Wiecie w ogóle, gdzie jest Principolo bardzo znane?
Za granicą.
No to ale gdzie? Jeden kraj. Bardzo dobre.
W Hiszpanii?
Na Islandii.
Na Islandii?
Tam jest ogólnie, to jest takie dobro narodowe Principolo. Ja w ogóle bardzo lubię. Delikatny. Czekolada mogłaby być kapkę lepsza. Coś wpada w stronę mleczno-gorzkiej. Ma takie dziwne rozwarstwienia, ale super. Spokojnie mógłbym go sobie zjeść z czarną kawką. Delikatnie zabieloną. Najlepiej by wjechało. Z drugiej strony wjeżdżamy.
Mhm.
Zaraz zobaczymy. Ten jest świeższy w ogóle. Ale ja bym powiedział, że to jest bardzo podobne. Wręcz nie identyczne. Tutaj dominuje ta świeżość, bo ten wafelek się tak świetnie rozwala.
Mhm.
Natomiast jest to bardzo podobne.
Gdzie jest tanie, gdzie drogie?
No
Gdzie ci bardziej smakuje? Może tak.
właśnie chyba nigdzie. W sensie i tu, i tu. Powiedziałbym, że tylko na podstawie tego, że może podświadomie się kieruję tą świeżością, o której powiedziałem. I może ona tak wybija bardziej, ale tutaj jest kapeńkę chyba lepsza czekolada, w sensie, że ona nie wpada w te takie lekko tanie nuty, tylko jest kakao rozprowadzone po całości, więc uważam, że tu jest minimalnie lepiej, ale to jest tak, 9,5, 10. To nie jest Principolo. To jest Grzesiek! Grześki! Ale widzisz, znowu pojechałem w droższego. Coś dzisiaj, kurna, januszowy styl mi nie odpowiada. Ale nie, tu jest bardzo mała różnica. Tak powiem wam szczerze, że zarąbiście mała. Aż zobaczę sobie skład. I jaki ten skład jest? 30% czekolady. Natomiast tutaj mamy też 30% czekolady. Widzicie? Wafelek przekładany kremem kakaowym 49%. A tu nie ma napisanego. Kolian, producent, a tu? Zakłady przemysłu cukierniczego Skawa. Ale jest to bardzo podobne. I jaka różnica jest w cenie?
Będziesz chciał zjeść? 40 groszy. Niecałe. Tam się wyświetlało w trakcie.
Okej, ale...
Nie widziałeś?
<laughs> Powiem wam, że chciałbym, żeby wygrywały tanie. Nie wiem dlaczego. W sensie wiem dlaczego, no bo po prostu nie chcę, żebym więcej wydawał z portfela. Jednakże tutaj tej różnicy dużej nie ma. No ale w cenie też nie ma dużej.
Zakładaj. Okulary, lecimy dalej.
Kurde, zawsze wybierałem te tanie. Albo może po prostu produkty tanie z danego, wiesz, sklepu dobrze wypadały, nie?
Kurna, tu jest tyle plastiku w tym, że im się to opłaca w ogóle.
No, trzeba segregować śmieci, bo później można z tego ładne rzeczy zrobić.
Ty główny segregator.
Tak. Też jest taki film na kanale. I co się robi ze śmieciami. Zobaczcie sobie. Też jest bardzo dobry. Bardzo fajny. Super. O, to jest to. Tu mamy, kurde, po prostu ser. Król serów. To jest ten ser, który jest w maku. Oni 100% mają podpisaną jakąś umowę. To obok sera nie stało. Ja nie wiem, jak to ludzie mogą kupować. Ale mocny. Intensywnie pachnie. No, tak nawet nieźle.
Tu, panie kolego, cena jest 5,85 do 3,85. 2 zł różnicy.
To już jest dużo. Ale ten jest zbyt intensywny. I jest przeraźliwie tłusty. O matko jedyna. Tu jest... Wiecie, jak ten ser jest robiony? Tak mi się przynajmniej wydaje. On jest komponowany tak. Wylewa się warstwę tłuszczu, dodaje się sztuczny, taki w proszku ser i się to na prasce robi. Sam tłuszcz tu jest. Dosłownie sam. W ogóle w konsystencji jest bardzo nieprzyjemny. No zobaczymy. Ten ogólnie bardzo serowy, nieprzyjemny w smaku. Nie chciałbym go chyba jeszcze raz spróbować. Przebija ta sztuczność strasznie się przez niego. Zobaczymy z drugiej strony. Pachnie trochę jak skarpety. <laughs> Tylko nie wiem kogo. Na pewno wybrałem ten drogi. Tu jest czuć, że tu po lewej jeszcze nie spojrzałem. A jeżeli bym nawet spojrzał, to i tak nie widzę. Tutaj po lewej czuć, że jest to na bazie bardzo tanich składników zrobione. Taką zajebistą sztuczyznością jedzie. No dobrze, <laughs> się wystraszyłem. No, nie, no to jest bardzo, bardzo, bardzo mocno wyczuwalne. Ale i tak, i tak jest to fatalne.
Dobra.
Ser 50%, a tu też 50%. 3-0, kurna, ale dzisiaj jadę.
No.
Ja pierdyle, to jeszcze muszę dzisiaj Lambo wrócić do domu.
Idziemy dalej.
Ty już wszystko tutaj masz? Mogę zakładać?
Tak, zakładaj.
Znowu jakieś sery? No czuć ewidentnie, że to jest tak odpakowywane.
Czuć ewidentnie, słychać jak już.
No słychać, ale ewidentnie.
Słychać, że ser.
Słychać, że ser.
Ale nie martw się, po serze coś słodkiego skoczy.
<laughs> Jedziemy?
Lecisz, tak.
Dobra. Camembert? Camembert? Niezły. Niezły. Bardzo tłuściutki. Fajnie. Ta warstwa, ta taka lekkiego meszku, która się oczywiście zrobiła na nim. Bardzo dobry. Delikatny. Super delikatny nawet bym powiedział. Bardzo dobry. Ten mi super smakuje. Będę wpieprzał. Bardzo dobry, śmietankowy, delikatny. Nawet jakbym się czuł, będąc w Prowansji, chociaż nigdy tam nie byłem, no tak się czuję. Jak w Zielonej Górze. Na winobraniu. Oj, będzie gorzej chyba. Już czuję po zapachu.
Też nieźle. Który lepszy? Do zupełnie innych rzeczy. Ten bym dodał do sałatki, jako taka, wiesz, na górę.
Mhm.
I na przykład, nie wiem, pestki słonecznika, granat, super by wjechało. Natomiast tego ładnie bym sobie rozprowadził na świeżej pajdzie.
Gdzie jest tani, gdzie jest drogi?
No właśnie, kurczę, pieczone. Powiem Ci, że ciężki wybór. Ja ogólnie dwa sery bardzo bym skonsumował. Chyba bardziej bym poszedł w stronę droższy. Mam powiedzieć, że jest droższy, czy który mi bardziej smakuje? Bo który mi bardziej smakuje, to bym powiedział, że troszkę bardziej ten. I to jest po raz kolejny 10, 9,5. Ale widzisz, to też może być tym spowodowane, że to jest Francja. O, auchan. A skąd są sery? Ze Szwecji, kurwa. <laughs> Podobają mi się te sery. 3,80 on kosztuje, to jest mega dobra cena. U mnie camemberty to schodzą tak. Ja daję sąsiadowi, sąsiad mi.
Idziemy dalej.
Idźmy tylko, zobaczymy sobie tylko składzik, bo to też jest ważne. Mleko pasteryzowane, ok, sól, kultury mleczarskie, podpuszczka mikrobiologiczna. Pleśń gatunku penicillinum candidum geotricum candidum, dobra. Bardzo dobry, to możecie z powodzeniem kupować. Ale adwokat. A myślisz, że po odpakowaniu zgadłbym, co to jest?
Nie, dawaj.
Może być nierwie, tani biszkopt, taki nasączony, chociaż nie jest nasączony, ale jest po prostu miękki, wilgotny, sama galaretka może być, nie porywa. W ogóle to są chyba takie te ciastka delicje ala, z drugiej strony. Zdecydowanie bardziej słodkie, pomarańczowe. Fajniejszy jest ten biszkopt. Uważam, że te są lepsze, pomimo tego, że oba te składniki nie są jakoś szalenie zarąbiste. Które dokładnie? Dokładnie chyba te. Dobra, to będą chipsy. Weź następnym razem chrupki. Bo ja lubię chrupki. A chipsy to tak...
Były chrupki, ale mówię, że to zbyt dziecinne, nie wziąłem chrupek.
No to ja już wiem.
Kukurydzianych.
Chcesz się założyć?
No co to jest?
Tanie. Człowieku, to jest naczelny. No oczywiście.
Ściągnij opaskę.
Co ja wiem, to na bank. No to jest bez... Tu.
A tu wiesz, jaka jest różnica? A nie zjadłbyś ich, gdyby było połowę tańsze?
To nie chodzi o to, ale ja od razu czuję, że to jest produkt niskiej jakości. Jak się trujemy już takimi rzeczami, że trujemy. Jak sobie robimy przyjemność, a później opona rośnie, Bridgestone po prostu na brzuchu, to wybierajmy może lepsze. No dobra, no spróbujmy, ale to ja wiem od razu czuć.
3,49 do 6,38. Ale 6, prawie 7 zł, no 6,5 złotego to jest w cholerę dużo.
No okej, ale ile? 3,48.
Tak.
To za 3,48 w innym sklepie, który już sprawdzaliśmy, jest o wiele lepszy produkt. Ten jest po prostu bardzo niedobry, tani. Ja pierdolę, co to jest za ziemniak? Chryste. Macie na spółę. <laughs> No dobrze, moi drodzy, mamy to! Nieoczywisty werdykt, prawda? Patrząc po tych dwóch seriach, filmach w tej serii, no to jednak umysł Janusza występował częściej. Dzisiaj jednak pokusiliśmy się o bycie takim Billem Gatesem w Auchan. Nie wiem, czy to dobrze, jednakże były produkty, które były kapkę lepsze. I tutaj jednak można byłoby się pokusić, jeżeli nie chcemy za dużo wydawać, żeby wziąć na przykład ten drugi camembert. Dlaczego nie? Tutaj z tych dwóch? No nie wiem, co z tymi ciastkami, ale jednak tam, gdzie jest mała różnica, możemy przyjanuszować, bo też jest to dobre, ale kiedy jest potężna, to idźmy jednak w tą drugą stronę, no bo smak jest bardzo ważną rzeczą. Dzisiaj wygrały drogie i nic na to nie poradzimy. Widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć! No dobrze, no to co? Jeszcze jedna kwestia, rzecz jasna. Subskrybą! Koniecznie musicie to zrobić tutaj na górze i później pierwszy i drugi film. Widzimy się w następnym materiale. Do usłyszenia, do zobaczenia. Siemka, cześć.